Siema, siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Witam was po upgrade'zie.
Cholera, schyl się, schyl.
Oj, od razu draka. Tu sobie właśnie ulepszyliśmy bronię, a tutaj jakaś gruba draka. A co wam szybko przychodzi zabijanie bez problemu.
Ręce pełne wybójczą.
Cholera, nie ma żarcia, jakieś stare buty. <laughs> Nic nie mieli. Chodźmy.
To nieźli łowcy skarbów tutaj. Bo tam trupa mają na tym, na masce, czajcie? Ej, porąbana akcja, jak trzeba być, kurczę, dziwnym, delikatnie powiem, żeby mieć przyklejone ciało do kurde maski.
Nic nie mogliśmy zrobić.
Wiem, ale... O rany.
Masakra. Możemy coś skraftować?
Chodźmy do tego mostu.
Możemy apteczkę skraftować. Okej. Zero gratów? Nie? Jakieś prezenty? Nie? Ale mamy teraz broń. Patrzcie to. Uhuhu, moja droga. Strzał między oczy? Nie no, teraz to jesteśmy wyposażeni. 3, okej, czyli na czwórce będzie piątka, szóstka. Tak, na czwórce będzie druga ta, okej.
W końcu zabili tę dwójkę. Byłem pewien, że udało im się wymknąć z miasta.
Teraz musimy znaleźć jeszcze tę dwójkę z pieprzonego samochodu. W tym wozie musiała być cała armia, no bo inaczej jak udałoby im się zajebać tam całą załogę?
Szukajmy dalej. Skończmy z nimi przed zachodem słońca.
Stary, jaka armia. Mordo.
Co to było? Jezu!
Dalej mi kucanie, czajcie?
Nie jest dobrze!
Czyli to po prostu gra mi wyłączyła opcję kucania.
Cześć, mordo. Chciałeś armię spotkać? To masz. O, moi drodzy.
Przynajmniej wiemy, że się nas boją.
Tylko nie daj się zaskoczyć.
Chciałam ci tylko powiedzieć, że dobrze, że jesteś po mojej stronie. To był komplement.
No.
Okej?
Nie no, stary, po prostu idziemy i kurde, kończymy, nie? Tutaj powinniśmy mieć taką misję, że idziemy skończyć całą tą dziwną organizację łowców. Jak Hitman bym chodził, człowieku ich mordował. Okej. Jeśli to łowcy pisali, to życzę im powodzenia. Jeszcze bombami. Może nie na dół? Nie, żadnego granatnika, żadnej bazuki nie ma schowanej tutaj gdzieś? Kurczaki. Prezenty? Dobra, dobra, wstań, mordo. A tam coś się dziwnego dzieje, ale to nie moja sprawa. Czy takie miejsce? Jakby zaraz miało coś się wydarzyć? Tak szczerze? Jakaś bitka, jakaś strzelanina, jakieś coś? Za długo coś... Właśnie.
Może niech ci turyści pokażą swoje
Ja o tym mówię, za długo się nic nie działo, moi drodzy.
Joel, na drugim piętrze ktoś jest. Tam!
Ta, widzę go. Nie wychylaj się.
Uuu, prawie w to wpadłem.
Dobra, ja bym poszedł ich skasował, nie? Patrzcie, tam jest normalne tej. W sensie na takiej wysokości, żeby nas zmasakrowało. Siema, chłopaki. Idę po was. Jestem Joel Łowca. Łowca łowców. Nie wiem, czemuż tam jest sernik, nie? Nadal ktoś mi łazi? Nie, okej. Ja nie wiem, ja w ostatnim momencie dosłownie widzę te pułapki, nie? Mordo. Jajajajajajajaj. No chodź tu. Możesz mi z góry zejść? Nie. Gdzieś ty polas. Kurczę, jest ich trzech. Tak naprawdę bym ich pewnie poskładał. Ale czy chcę marnować amunicję? Nie lepiej poczekać, aż tu przyjdzie któryś. Nie wiem, że ostatniemu tutaj ze snajperki strzelić czoło. O, wraca. Jakby tu wrócił, to byśmy go złapali. Tak, bo on tu się kręci. Tamci chodzą tylko tam. O, bo ty masz kamizelkę, to będę musiał cię uderzyć kilka razy. Nie ma sensu. No nie, uspokój się, uspokój się, stary. Idziesz do mnie? Chodź. No chodź. Chcesz mnie zdenerwować, tak? No dobra, jednak to nie działa tak, jak myślałem. Bo on tylko nam się pojawiał tutaj, a potem uciekał tam. I już się tylko tam będzie kręcił.
Czyli co, musimy cię trzasnąć, jak tam będziesz stał, tak? Gdzieś ty polas. Oj. Tak tylko wam powiem, że chłop przeżył dwa strzały z shotguna, nie?
Otoczyć go!
A ilu? O!
Tam się chowa. Tu go nie ma.
Zmieniliście tą taktykę? No, już nie mam amunicji, stara, aż tyle, no. Zobacz, po trzy pestki ze wszystkiego. Stary. Ten zostawił deskę. Matko, ja go pisnąłem. W ciekawy sposób się kryjecie ogólnie, nie?
Widzę go! Proszę, nie zabijaj mnie! Puszczaj!
Kto do mnie jeszcze strzelał? O, za długo cię trzymałem. Oho, tam chłopaki na dole są, ty. O, coś zdobyłem.
Joel, patrz!
Dziękuję.
Uuu. Moja droga, amunicję mi dałaś. Jestem pełen podziwu. Naprawdę jestem pełen podziwu.
Kurczę, bardziej liczyłem na jakąś amunicję niż na to. Dobra, czyli ogólnie ich wyposażenie też ma znaczenie. Ajajajajaj, moi drodzy.
O, w mordę!
Słuchaj, nawet ja jestem zaskoczony, że tak to zrobiłem, nie? Jakby uwierz mi. Nikt nie jest bardziej zaskoczony ode mnie, że trafiłem go w głowę centralnie. Gdzie on ostatni śmietnik tam jest? No nic, no albo go muszę trafić w głowę, albo go muszę trafić dwa razy. No to też jest... Wszystko ma jakiś plus.
O, rany.
Jos.
Wytrzymać i przetrwać.
Co?
Było powinien mieć amunicję do snajperki, nie? Chłopie, strzelałeś do mnie z tego muszkietu, czy co to tam było. I dajesz mi amunicję do shotguna. Jestem wdzięczny też za nią, bo ona z grubszymi zawodnikami pomoże, aczkolwiek na was tutaj snajpereczka jak najbardziej. Dzień dobry. Co mamy ciekawego tutaj? No tak. Grupka żołnierzy, zajęliśmy się nimi, co za ludzie. Oho. To już czuję, że z tą furą będziemy musieli się zmierzyć. O, skamowałem grę bez otwierania. Okej. Też fajnie. Okej. Siema. Ciekawe, czy słyszycie w tle tego zdebilowaciego psa, który drze mordę za oknem. Jak tak, to sorry.
O, żyćko.
Rany. Kiepsko to się skończyło dla tej strefy.
Cześć, chłopaki. Nie poszło wam. Jakiś drop byście mogli mieć. Tam przyszliśmy, dobra. To już nie. Dwa czołgi. Ta, czyli nie ma tego samochodu jeszcze tutaj.
W każdej bitwie musi być przegrany.
A jeśli oni mieli rodziny?
Każdy ma rodzinę. Lepiej się tym nie przejmować.
Jak możesz tak mówić?
No stara, dużo się wydarzyło już. No, przez te ostatnie 20 lat.
No, chodź, Eli.
Okej. Chodź!
Proszę bardzo.
Chłop ma mega przeskok, bo miał córkę w twoim wieku. 20 lat później dostał taką samą, którą się musi zająć. I ma traumę po tamtym, jak mu żołnierz zabił dziecko. Ja tam pewnie nienawidził do końca życia
Już niedaleko.
wojska. No, jak nic. Możliwe, żebym strzelał do każdego żołnierza, jakiego bym spotkał. Po czymś takim. Prezenty? Nie? Tam zamknięte.
Przebywałam w podobnym miejscu, w bostońskiej strefie kwarantanny.
Szkoła. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. No jak zawsze, wysypisko śmieci. Dziękuję. Matsiki. Mołotow, bombeczka. No dobra, ulepszmy to. Będzie na dwa strzały. Kurczę, ta bombeczka chyba bardziej jest taka... Aha, dobra, możemy wszystko zrobić tak naprawdę, bo to inne mace potrzebne. Tu jak stoimy? O, tu cienko stoimy. A tam jeszcze mamy trzecią zakładkę. Motłochu, czytaj. Okej, rzeczywiście. Mieli mega ubaw. Aha, to jest to, co znaleźliśmy wtedy, dobra. No dobra, no idziemy. Wyjścia nie mamy.
Chodźmy tą aleją.
No, tu coś się wydarzy.
O, to ta jebana ciężarówka!
W porządku, nie wychylaj się.
No, mówiłem.
No właśnie.
Dawaj dalej.
Nie wiem, 20?
25.
Gówno prawda. Masz 25 puszek bekonu?
No, 24. Właśnie jedną skończyłem.
O cholera.
Są już 24 puszki bekonu.
Wojskowa szafka w hotelu z dawnych czasów. Znaleźliśmy ją z Rubenem. Podzieliliśmy się po połowie.
Wciąż jest dobre? Kiedy znowu będziesz go robić?
Czemu pytasz?
A jak myślisz? Chcę spróbować.
A, no jasne.
W zeszłym tygodniu uratowałem ci dupę przed klikaczem.
Zastanowię się.
Nie, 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 proszę, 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 nie. Nie widzisz mnie. O matko boska. Jeden tam, jeden tu, tak? Zamykasz ryj. Bo jak to gówno zacznie do nas pruć, to już jest po nas. A wstałem, że tak to jestem z tym dużym ziomkiem zarażonym, nie? Zobaczy nas i jest kaplica, bo od razu nas kurczę zdupi. Elo? Gdzie ten ziomal? Tam. Mano. Zamykasz ryj? Ja chętnie przejął tą furę. O, dawaj amunicję. I co teraz? Ja nie mam pojęcia, co mógłbym zrobić teraz. Czy mamy próbować ich podjechać? To nie ja.
Bardzo wiem, co mamy zrobić. Bo nie podejdziemy do nich, bo oni są opancerzeni. Działko mnie roztrzaska w 3 sekundy. Mamy gdzieś przejść? Tak, tam wejście. Nie, tam jest coś otwarte. Tam nie. Tu zamknięte. To jest znajdziuszka? Nie, dobra. Nie, nie, chodź.
Z czego oni do nas kurwa strzelają?
Z jakiegoś działka!
Przestań świrować.
Nie wychylaj się!
I co? Kurde. Szczerze nie bardzo wiem, co mam zrobić. Mam podbić, jak się będzie gapić w drugą stronę, czy... Ej! Dobra, nie wiem, nie mam pojęcia. Stary. Ty śmieciu.
O mi kapiszon na dziecko wskoczył. No i chyba tak to trzeba było zrobić po prostu, nie? Dobra, elo, frajerze. Ale cię pał, człowieku. Słuchaj. Bo się zaraz skończy bycie uśmiechniętym ziomkiem. Do starego zestrzelę. A, tu nic nie ma, okej. Żartowałem! Chciałem tylko sprawdzić. Zobacz, nie musimy iść tędy. No, kumam, kumam. Strzelacie do wszystkiego, co się rusza. Tak, ja wiem, no już. Ty! Co ty tak? Tak się nie godzi, stary. Ulecz się, mordo. No, bo nie sądziłem, że mi ten. Tak pakujesz tutaj. A, czyli musimy i tak wejść tędy. O, bierz to. Okej, zablokowane. Młoda, jak się czujesz? Śmiesznie wygląda z tym pistoletem. Elo! Nara!
Chyba ich zgubiliśmy.
Chyba nie sądzę, stary. O. Sfrizowało mi na sekundę. Się musiała gra załadować.
A znowu. O Jezu, nie to. No dobra, mordeczki, tu sobie skończymy. Akurat mam taki safe spot. Uciekliśmy przed tymi łosiami, przynajmniej na razie. I co, dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.